Jak zrobić taką rozpakow- rozpakowywarkę itemów w Minecraft? A więc tak, budujemy sobie tor, z których, po którym będzie jeździł ten wagonik. To sobie zamienimy, to się rozwalimy, jak już wiemy, o co chodzi. Tutaj dajemy sobie hoppera, skrzynię i teraz mamy to zrobione. To nam nie będzie potrzebne. Przydać. Dobra, jak mamy to, robimy sobie trochę większą dziurę, żeby była. Dajemy komparatora w tą stronę, klikamy go, blok, już nam się bardziej w sumie nie przyda, pochodnia redstone. Tutaj możemy sobie dać yy, repeatera, ale ważne, żeby był na tym samym poziomie, co jest ten tor, czyli tak tutaj na równym. Tak, tak, tak i tak. Teraz tu mamy zaświecone i on jak pojedzie, to on tutaj zjedzie i tutaj. Teraz zróbmy stację załadunkową. A więc będą nam znowu potrzebne te rzeczy. Tak. I to. Tutaj kładziemy sobie hoppera. Pyk, pyk. Pyk. Może coś takiego. Znowu komparator. Blok, pochodnia redstone'owa. Tutaj nie. Tutaj niżej. Więc tylko coś takiego się przyda. Tutaj, żeby redstone szedł. W sumie, a w sumie tak też się tutaj zrobi. I tak. Teraz mamy to zrobione. Tutaj możemy jeszcze dać sobie skrzynię. I nasz wagonik sobie będzie jeździł. Z miejsca do miejsca. Z miejsca do miejsca. Zatrzymajmy go. Rzućmy sobie tutaj stack hopperów. Szybciej będzie, jak będzie tutaj.
Tutaj, jak widzicie, jak wyciągnę, zaświeca się. O, tutaj widać. Gasi, zaświeca, gasi, zaświeca. A, polecam też to kliknąć. I teraz on sobie tutaj leci. To się tutaj uzupełnia. Puszcza. On tutaj wjeżdża i rozładowuje. Musicie brać pod uwagę to, że tutaj będzie spędzał więcej czasu niż